Nigdy bym nie przypuszczała, że moje życie skręci w zupełnie nieznanym kierunku. Cześć, mam na imię Anna, mam 48 lat. Przez większość mojego życia myślałam, że mam wszystko pod kontrolą. Stabilne małżeństwo z Tomkiem, który od lat był moją opoką, spokojne życie w małym miasteczku pod Krakowem i codzienną rutynę, która zdawała się być bezpiecznym portem. Ale czy port zawsze daje poczucie wolności? Czasem może być też więzieniem. Od dłuższego czasu czułam w sobie dziwną nutę niepokoju, coś, czego nie potrafiłam nazwać. Mimo to starałam się ignorować ten głos wewnętrzny, ale pewnego dnia wszystko się zmieniło. Pozwólcie, że opowiem wam, jak nieoczekiwane wydarzenie, które zaczęło się zupełnie zwyczajnie, przewróciło moje życie do góry nogami. To moja historia o tym, jak zwykła codzienność zaciera granice między tym, co słuszne, a tym, co wydaje się niezbędne do życia. I choć od tamtych dni minęło już trochę czasu, echa tamtego spotkania wciąż rozbrzmiewają w każdym kącie mojego domu i głębi mojego serca. Moje życie z Tomkiem zawsze wydawało się poukładane, ale z biegiem lat zaczęło przypominać cichy cień dawnej bliskości. Przez 23 lata byłam jego żoną, partnerką i przyjaciółką. Mieszkaliśmy w niewielkim domu na obrzeżach Olkusza, gdzie spędzaliśmy spokojne wieczory przy telewizji albo czytając książki. Jednak z czasem między nami zapadła cisza. Nie ta błoga, ale pusta, wymuszona, pełna niewypowiedzianych słów. Nie było już śmiechu, rozmów ani wspólnych planów. Tomka pochłonęła praca, a ja czułam, jak codzienność wypala ze mnie energię i radość życia. Zaczęłam odczuwać, że dom staje się dla mnie więzieniem, a każdy dzień powtarza się jak echo ostatniego. Pewnego popołudnia, podczas jednej z moich samotnych wizyt w bibliotece miejskiej, zauważyłam ogłoszenie o poszukiwaniu wolontariuszy do pomocy przy katalogowaniu starych ksiąg. To była dla mnie szansa na oderwanie się od monotonii, na chwilę zniknięcia w świecie literatury i historii. Nie zastanawiałam się długo. Zgłosiłam się, mając nadzieję, że wśród zapomnianych woluminów znajdę coś, co odświeży moją duszę. Nie wiedziałam wtedy, że to miejsce stanie się areną wydarzeń, które wywrócą moje życie do góry nogami. W bibliotece, między półkami pełnymi zapomnianych książek, poznałam kogoś, kto na nowo rozbudził moje serce. Mężczyzna o imieniu Marek, z lekkim uśmiechem i oczami pełnymi ciekawości, był wolontariuszem tak samo jak ja. Miał 45 lat i nosił okulary z cienką oprawką, które nie zakrywały jego ciepłego spojrzenia.
Jego jasnobrązowe, nieco potargane włosy zdawały się zapraszać do dotyku, a sposób, w jaki mówił o literaturze i życiu, sprawiał, że czułam się zauważona i zrozumiana. Nasza praca przy poezji klasycznej często zmuszała nas do bliskiego kontaktu. Nasze dłonie niemal się stykały, a każde takie przypadkowe muśnięcie wywoływało we mnie falę gorąca. To, co zaczęło się jako niewinna znajomość, szybko nabierało nowego wymiaru. Zaczęłam zauważać, że Marek nie jest tylko kolegą z biblioteki. Był kimś, kto wyciągał mnie z cienia codzienności, kto przypominał mi o uczuciach, które uważałam za utracone na zawsze. Po raz pierwszy od dawna poczułam, że żyję naprawdę, a nie tylko egzystuję w przewidywalnym rytmie dnia. Ten nowy świat, choć pełen ryzyka i niepewności, był dla mnie jak tlen. I choć wiedziałam, że to tylko początek burzy, nie potrafiłam się od niej uwolnić. Zanim zaczęła się ta cała burza, życie toczyło się swoim spokojnym, przewidywalnym rytmem. Tomek, mój mąż, zawsze był człowiekiem praktycznym, skupionym na pracy i rodzinie. Znałam go od 25 lat, od czasów studiów w Krakowie i choć nasze małżeństwo miało swoje wzloty i upadki, nigdy nie pomyślałam, że mogłabym poczuć się wobec niego obca. Jednak z każdym mijającym rokiem czułam, jak między nami rośnie niewidzialna przepaść. Rozmowy stawały się krótsze, nasze spojrzenia coraz bardziej wymijające, a wspólne wieczory zamieniały się w milczenie przeplatane słowami rzuconymi bez emocji. To właśnie ta pustka, ten brak bliskości i zrozumienia sprawił, że zgłosiłam się do wolontariatu w bibliotece. Potrzebowałam ucieczki, choć nie do końca wiedziałam przed czym. Moje życie zaczynało przypominać szarą mgłę, a serce wołało o coś, co mogłoby przebić się przez tę monotonię. Marek pojawił się dokładnie wtedy, kiedy byłam najbardziej podatna na zmiany, choć jeszcze wtedy nie zdawałam sobie z tego sprawy. Nasze spotkania przy starych książkach były jak powiew świeżego powietrza. Marek miał w sobie coś, co przypominało mi o młodości, o marzeniach, które gdzieś po drodze zagubiłam. Jego głos, spokojny i ciepły, potrafił rozświetlić nawet najbardziej pochmurny dzień. Kiedy czytał na głos zapomniane wiersze, czułam, jak jego słowa przenikają mnie do szpiku kości. To było coś więcej niż zwykła fascynacja literaturą. To była nić porozumienia, której nie potrafiłam zignorować. Pewnego dnia, podczas porządkowania półki z poezją romantyczną, nasze dłonie spotkały się niemal przypadkowo. Ten delikatny, niemal nieuchwytny dotyk sprawił, że serce zabiło mi mocniej, a twarz zarumieniła się niebezpiecznie mocno. Marek spojrzał na mnie z lekkim uśmiechem, a ja poczułam, że to, co dzieje się między nami, nie jest już tylko niewinną przyjaźnią. To było coś znacznie głębszego, coś, co z jednej strony przerażało, a z drugiej kusiło.
Wieczorem wróciłam do domu z mieszanką emocji, których nie potrafiłam nazwać. Tomek siedział na kanapie zapatrzony w telewizor, nie zwracając na mnie uwagi. Jak było w bibliotece? Rzucił bez entuzjazmu. Odpowiedziałam cicho, że dobrze, choć w środku czułam burzę. Próbowałam przekonać samą siebie, że to tylko fascynacja nowością, że to nic poważnego, ale Marek zdążył już wkraść się w moje myśli i serce i nie potrafiłam tego zatrzymać. Tego dnia, kiedy po raz pierwszy poczułam, że coś się zmienia, spędziliśmy w bibliotece całe popołudnie. Marek i ja pracowaliśmy ramię w ramię przy katalogowaniu starych tomów poezji klasycznej. W otoczeniu zapachu starych kartek i ciepła drewnianych półek czułam, jak z każdym kolejnym słowem, z każdym uśmiechem między nami narasta napięcie, które trudno było zignorować. Marek miał na sobie ciemnoniebieski sweter, który podkreślał jego szerokie ramiona, a spodnie w kant dodawały mu lekkości i szyku. Jego jasnobrązowe włosy były lekko potargane, co sprawiało, że wyglądał bardziej swobodnie niż zwykle, a jego oczy błyszczały ciekawością i ciepłem. Kiedy się uśmiechał, pojawiały się delikatne zmarszczki wokół oczu, które jeszcze bardziej przyciągały moją uwagę. Ja miałam na sobie prostą kremową bluzkę i ciemne dżinsy, a na nadgarstku delikatną bransoletkę, prezent od Tomka, którą nosiłam od lat. Nasze dłonie niemal się stykały, gdy przekazywaliśmy sobie książki, a ja czułam, jak ciepło rozlewa się po moich policzkach, kiedy Marek przypadkowo dotykał mojej ręki. W pewnym momencie, gdy sięgnął po książkę na wyższej półce, pomogłam mu, podając ją z bliska. Nasze spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy, a wtedy poczułam jego oddech, lekko słodkawy, z delikatną nutą mięty i kawy. Serce zaczęło bić szybciej, a ja musiałam odwrócić wzrok, by ukryć rumieniec. To popołudnie zmieniło wszystko. Wróciłam do domu z mieszanką ekscytacji i niepokoju. Tomek siedział w salonie, pochłonięty wiadomościami, nie zauważając mojej obecności. Zapytał tylko mechanicznie, czy wszystko w porządku, a ja odpowiedziałam cicho: tak. Jednak w mojej głowie wciąż rozbrzmiewały słowa Marka i uczucie, które budziło się we mnie na nowo. Uczucie, które przez lata zdążyłam zapomnieć, a które teraz zaczęło mnie pochłaniać bez reszty. W tym momencie nie zdawałam sobie jeszcze sprawy, jak bardzo to niewinne spotkanie w bibliotece wpłynie na moje życie i jak mocno się zmienię pod wpływem tego, co miało nadejść. Ale jedno było pewne, nic już nie będzie takie samo. Przez następne tygodnie nasze spotkania w bibliotece stawały się coraz częstsze i bardziej intensywne. Marek potrafił rozbawić mnie jak nikt inny. Jego inteligentny humor i ciepłe spojrzenie sprawiały, że czułam się wyjątkowo. Każde jego pytanie o moje ulubione książki było jak zaproszenie do otwarcia się, do pokazania części siebie, której dawno nie pokazywałam nawet Tomkowi.
Gdy mówiłam o literaturze, on słuchał uważnie, z pochyloną głową i błyskiem w oczach, jakby każde moje słowo było najcenniejszym skarbem. Jednego popołudnia, gdy przeglądaliśmy starą kolekcję pocztówek, natrafiliśmy na rękopis z pięknym, klasycznym pismem. Był to zapomniany wiersz miłosny. Marek przeczytał go na głos, a jego głos nabrał miękkości i melancholii, która przeszyła mnie na wskroś. Nasze oczy spotkały się wtedy i poczułam, że stajemy się jedynymi ludźmi na świecie, dzielącymi ten sekret piękna i samotności. Rzadko spotyka się kogoś, kto docenia takie rzeczy, prawda, Anno? Wyszeptał, a jego uśmiech był tak delikatny, że niemal rozpuścił moją obojętność. Te chwile były jak balsam na moją duszę, ale jednocześnie budziły we mnie sprzeczne uczucia. Czy to tylko niewinna przyjaźń? Czy pozwalam sobie na coś, co może zranić tych, których kocham? Wróciłam do domu z sercem pełnym emocji i ciężarem tajemnicy, która stawała się coraz trudniejsza do udźwignięcia. Wieczorem, podczas kolacji u naszych przyjaciół, Agnieszki i Piotra, obserwowałam Tomka, który rozmawiał z innymi mężczyznami na temat finansów. Jego pewność siebie i śmiech brzmiały w moich uszach jak odległy dźwięk, a ja czułam się jak obca wśród ludzi, których kiedyś znałam na wylot. Porównałam to z tym, jak Marek patrzył na mnie w bibliotece, z ciekawością, zrozumieniem, z tym błyskiem, który mówił: jesteś ważna. Wieczór zakończył się dla mnie uczuciem pustki jeszcze większej niż zwykle. Następnego dnia w bibliotece panowała cisza, a za oknem delikatnie padał deszcz, tworząc atmosferę sprzyjającą rozmowom. Siedząc razem na starych fotelach, wpatrywaliśmy się w krople spływające po szybie, gdy Marek zaczął dzielić się swoimi marzeniami i tęsknotami. Opowiadał o podróżach, które zawsze chciał odbyć, o życiu, które na papierze wyglądało idealnie, ale w rzeczywistości było puste. Wtedy, bez zastanowienia, wyznałam mu, że i ja czuję w sobie pustkę, której nie potrafię wypełnić. Jego spojrzenie nabrało intensywności, a delikatny ruch jego dłoni, która otarła moją łzę, był czuły i pełen zrozumienia. W tamtej chwili między nami zawisła niewypowiedziana obietnica. Obietnica czegoś nowego, czegoś, co mogło odmienić nasze życie na zawsze. Nie wiedziałam jeszcze, dokąd nas to zaprowadzi, ale wiedziałam, że już nie chcę wracać do pustki, która mnie otaczała. Nie mogłam uwierzyć, że wszystko to naprawdę się dzieje. Jak to możliwe, że w wieku prawie 50 lat moje życie tak nagle zaczęło się komplikować? Codzienność, którą znałam od lat, zaczęła się rozpadać na kawałki, a ja stałam na rozdrożu, niepewna, którą ścieżką powinnam pójść. Myślałam o Tomku, o tym, jak wiele dla mnie znaczył, o latach wspólnego życia, o tym, co razem stworzyliśmy. A z drugiej strony był Marek, człowiek, który wybudził mnie z letargu, który sprawił, że poczułam się znowu młoda, pożądana, widziana.
Zastanawiałam się, czy to, co się między nami zaczęło, mogło być tylko chwilową ucieczką od samotności, czy naprawdę coś więcej. Może wystarczyło, żebym potraktowała to jako niewinną przyjaźń, oderwanie od rutyny, nic więcej. Ale serce nie słuchało rozumu. Każde spojrzenie Marka, każdy jego dotyk, nawet przypadkowe, rozpalały we mnie emocje, których nie potrafiłam zatrzymać. Wiedziałam, że muszę być ostrożna. Nasze spotkania w bibliotece były tajemnicą, którą skrywałam przed Tomkiem i światem. Pojawiały się chwile, kiedy zastanawiałam się, czy wszystko nie wymknie się spod kontroli, czy nie zranię tych, których kocham najbardziej. Czułam, jak cienka lina, po której balansuję, zaczyna się trząść pod moimi stopami. Strach mieszał się z pożądaniem, a ja nie potrafiłam znaleźć odpowiedzi na najważniejsze pytania. Co zrobić, by nie zniszczyć tego, co zbudowaliśmy, a jednocześnie nie udusić w sobie nowo odkrytych uczuć? Ta sytuacja wydawała się być pułapką bez wyjścia. Czułam się rozdarta, jakbym żyła na krawędzi dwóch światów. Jednego bezpiecznego, znanego i drugiego nieznanego, kuszącego, ale pełnego niepewności i ryzyka. Wiedziałam, że kiedyś przyjdzie moment, w którym będę musiała podjąć decyzję, ale na razie wolałam udawać, że nic się nie dzieje, że to tylko chwilowy zamęt. W głębi duszy jednak czułam, że historia, którą zaczęłam pisać, nie ma prostego zakończenia. I choć próbowałam trzymać się kurczowo tego, co znane, coś w moim sercu mówiło, że to dopiero początek burzy, która może wywrócić moje życie do góry nogami. Pewnego wieczoru zaraz po zamknięciu biblioteki Marek zaproponował, byśmy poszli na kawę do małej kawiarni na rynku głównym w Krakowie. To była niespodzianka. Nigdy wcześniej nie spotykaliśmy się poza pracą wolontariacką. Zgodziłam się, choć serce biło mi jak szalone, a myśli krążyły wokół tego, co mogło się wydarzyć. Kawiarnia była niewielka, z przytulnym wnętrzem i miękkim światłem lampionów. Marek zamówił dla nas dwie kawy i usiedliśmy przy stoliku przy oknie, skąd widać było brukowane ulice miasta. Rozmowa płynęła naturalnie, ale w powietrzu wisiała jakaś niewypowiedziana, napięta atmosfera. Nagle Marek zaczął mówić o swoim życiu prywatnym, o rozstaniu z żoną, o samotności, której nie potrafił się pozbyć mimo pozornie stabilnej pracy i dobrze ułożonego życia. Jego słowa były szczere, momentami pełne bólu i żalu. W pewnym momencie spojrzał na mnie z taką intensywnością, że poczułam, jak cały świat wokół się zatrzymał. Anno, powiedział cicho, muszę ci coś wyznać. To, co między nami się dzieje, nie jest tylko przypadkiem. Czuję, że jest w tym coś więcej, coś, co może zmienić nasze życie, jeśli tylko pozwolimy temu zaistnieć. Moje serce zamarło. Próbowałam zebrać myśli, ale słowa Marka poruszyły we mnie coś głęboko schowanego.
Ale co z Tomkiem? Z twoim życiem? Zapytałam, próbując ukryć drżenie w głosie. Marek westchnął, spuszczając wzrok. Wiem, że to wszystko jest skomplikowane, ale czy naprawdę możemy żyć, udając, że nie czujemy tego, co czujemy? Wtedy, nim zdążyłam odpowiedzieć, Marek nagle pochylił się nade mną i delikatnie pocałował mnie w usta. Ten pocałunek był jak wybuch, czuły, ale pełen napięcia, obietnica czegoś nieznanego i niebezpiecznego. Przez chwilę świat zniknął, a zostałam tylko ja i on, zawieszeni w tym jednym gorącym momencie. Serce waliło mi jak oszalałe, a umysł krzyczał, że to błąd, że powinnam się odsunąć. Ale ciało i dusza zdawały się pragnąć więcej. Gdy w końcu oderwaliśmy się od siebie, spojrzałam mu w oczy i zobaczyłam tam coś, czego się nie spodziewałam, niepewność, ale też nadzieję. Ten pocałunek był początkiem całkowicie nowej historii, której konsekwencje miały zburzyć mój świat na kawałki. Nie wiedziałam jeszcze jak bardzo. Po pocałunku w kawiarni moje serce wciąż biło nierówno, a myśli kłębiły się w mojej głowie jak burza. Wracałam do domu, próbując uporządkować uczucia, które mnie ogarnęły. Wiedziałam, że to, co się stało, odmieniło wszystko, ale jednocześnie bałam się tego przyznać nawet przed sobą samą. Kilka dni później Marek zaproponował spotkanie poza granicami miasta. Chciał, żebyśmy wybrali się na spacer do Puszczy Niepołomickiej. Zgodziłam się, choć serce ściskał strach przed tym, co mogłoby się wydarzyć. Spotkaliśmy się wczesnym popołudniem, a las powitał nas chłodnym powiewem i zapachem wilgotnej ziemi. Szliśmy razem wśród drzew, rozmawiając coraz swobodniej, ale atmosfera była naładowana napięciem, które trudno było ukryć. W pewnym momencie Marek zatrzymał się i spojrzał mi głęboko w oczy. Anna, wiem, że nasze życie jest skomplikowane, że ryzykujemy zbyt wiele, ale muszę wiedzieć, czy czujesz to samo, co ja. Czy to, co między nami jest, to tylko chwilowa słabość, czy coś prawdziwego? Jego słowa sprawiły, że poczułam, jak serce bije mi mocniej, a oddech przyspiesza. Nie wiem, wyznałam szczerze. Boję się, że to wszystko może zniszczyć to, co mam z Tomkiem, ale z drugiej strony z tobą czuję coś, czego nie potrafię już dłużej ignorować. Marek delikatnie ujął moją dłoń i zbliżył się do mnie. Anna, jeśli pozwolimy sobie na to uczucie, możemy stworzyć coś pięknego mimo wszystko, ale musimy być ostrożni. Ta tajemnica może nas zniszczyć, jeśli się rozprzestrzeni. W tamtej chwili poczułam, jak całe moje życie zaczyna się rozpadać na kawałki. Wiedziałam, że to, co nas łączyło, było czymś o wiele silniejszym i bardziej niebezpiecznym, niż się spodziewałam.
Dotyk Marka, jego obecność, spojrzenie, wszystko to wciągało mnie w wir emocji, z którego nie chciałam się wydostać, choć bałam się, co przyniesie przyszłość. Wracając do domu, myślałam o tym, jak bardzo zmieniłam się w ciągu ostatnich tygodni. Moje uczucia, moje pragnienia i wątpliwości zderzały się ze sobą, tworząc w mojej głowie chaos, który zdawał się nie mieć końca. I wtedy dotarło do mnie, że już nie mogę wrócić do dawnego życia. Czekała mnie decyzja, której konsekwencje mogły zaważyć na całym moim istnieniu. Kiedy Marek i ja pozwoliliśmy sobie na ten pierwszy pocałunek, poczułam, jak we mnie rozgrywa się prawdziwa burza. To było jak wybuch emocji, który rozsadzał wszystko, co do tej pory znałam i rozumiałam. Każde spotkanie z nim było teraz jak taniec na krawędzi, pełne napięcia, tęsknoty i niebezpieczeństwa. Jego dotyk wywoływał we mnie drżenie, a spojrzenie przyprawiało o zawrót głowy. Czułam się jak bohaterka powieści, której życie nagle nabiera zupełnie nowego, szalonego rytmu. Każda chwila spędzona z Markiem była jak narkotyk, uzależniająca i niebezpieczna. Zaczęłam wymykać się z domu wcześniej, szukać pretekstów, by spotkać się z nim ponownie. W samochodzie, w ukrytych kawiarniach czy podczas spacerów po parkach, tam gdzie nikt nas nie mógł zobaczyć, pozwalaliśmy sobie na to, co było zakazane, ale tak bardzo potrzebne. Czułam, jak moja dusza wreszcie oddycha pełną piersią, choć każdy ułamek tej radości był podszyty strachem. W moim domu atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. Tomek zaczął zauważać moją nieobecność, moje rozkojarzenie i milczenie, które coraz częściej zapadało między nami. Wiedziałam, że jest blisko odkrycia prawdy, a ja tkwiłam w pułapce własnych wyborów. Nie mogłam się cofnąć, ale bałam się, dokąd mnie to zaprowadzi. Coraz częściej łapałam się na tym, że rozmyślam o naszej przyszłości, o tym, czy Marek i ja mamy szansę na coś prawdziwego, czy też wszystko skończy się katastrofą. W sercu czułam mieszankę euforii i rozpaczy, jakby dwa światy walczyły o moją duszę. Byłam kobietą rozdarta między lojalnością wobec męża, który był moim stałym punktem odniesienia, a pragnieniem, które rozpalało mnie do czerwoności i kusiło nieznanym. Wszystko zaczęło się komplikować, gdy jedno przypadkowe spotkanie groziło odsłonić nasz sekret. To był moment, w którym życie, które znałam, i życie, które chciałam zacząć, zaczęły zderzać się ze sobą z okrutną siłą. To była chwila, która mogła zniszczyć wszystko lub na zawsze odmienić bieg wydarzeń. I wtedy poczułam, że stoję na skraju przepaści, gotowa wykonać krok, który zmieni moje życie na zawsze. Tego dnia, kiedy przyszło nam zmierzyć się z rzeczywistością, wszystko zawisło na włosku.
Spotkaliśmy się w kawiarni niedaleko mojego biura, miejscu, które znałam z naszych wcześniejszych rozmów, ale tym razem atmosfera była zupełnie inna. Marek był poważny, a w jego oczach kryło się coś, czego nie potrafiłam odczytać do końca. Z serca ściskał mnie niepokój, a każdy oddech przypominał mi, że ta rozmowa może zmienić wszystko. Anno, musimy porozmawiać o tym, co się stało ostatnio, zaczął, siadając naprzeciwko mnie. Jego głos był spokojny, ale pełen napięcia. Nie możemy udawać, że nic się nie wydarzyło. Czuję, że coś się między nami zaczęło, coś, czego nie da się już cofnąć. Przytaknęłam, czując, jak łzy wypełniają moje oczy. Wiem, Marek, to wszystko jest poza kontrolą, a ja nie wiem, co będzie dalej. Kocham Tomka, ale z tobą czuję się żywa jak nigdy wcześniej. Wtedy Marek wyciągnął telefon i pokazał mi wiadomość. Była to prosta, ale wymowna, krótka notka. Możemy się spotkać? Muszę z tobą porozmawiać. Od razu zrozumiałam, że to nie jest zwykłe zaproszenie, a ostrzeżenie, że ktoś się zbliża, ktoś, kto może odkryć naszą tajemnicę. Wtedy do kawiarni wszedł nasz wspólny znajomy z pracy, pan Kowalski, człowiek o przenikliwym spojrzeniu i pamięci jak sęp. Zatrzymał się na chwilę, spojrzał na nas z lekkim uśmiechem, który nie sięgał jego oczu, a potem skierował się do baru, jakby nic się nie działo. Serce zabiło mi mocniej, a Marek szepnął: to mogło się skończyć bardzo źle. Wiedziałam, że nasza tajemnica jest na granicy odkrycia. Każdy kolejny dzień był coraz trudniejszy do udźwignięcia, a ja czułam, że życie, które tak starannie budowałam, zaczyna się rozpadać. Staliśmy na rozdrożu, a wybór, jaki miałyśmy przed sobą, był przerażający. Wiedziałam, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo, a ja nadal nie wiem, czy odważyłam się zrobić ten krok.